Colvita. Liofilizat kolagenu rybiego o wyjątkowych właściwościach. Zanim sięgniesz po ten suplement, musisz wiedzieć, że kolagen stanowi około 30% białek budujących ludzki organizm. Białka kolagenowe znajdują się w większości organów. Od skóry, czyli największego ludzkiego organu począwszy. Kolagen to nie tylko dobry wygląd, jak się powszechnie przyjmuje. To przede wszystkim dobre zdrowie. Kolagen to tak zwane białko budulcowe, pełniące funkcje strukturalne praktycznie wszystkich tkanek. I tutaj uwaga, nie ma czegoś takiego jak suplementacja kolagenem. Nie można dostarczyć na przykład do stawów kolagenu, który dostępny jest powszechnie na rynku. Od jedzenia kolagenu nie przybywa kolagenu. Na czym polega tajemnica skuteczności Colvity? Na tym, że są w niej zawarte tak zwane peptydy sygnałowe. To odkrycie polskich naukowców. Peptydy sygnałowe, jak nazwa wskazuje, wysyłają sygnał do fibroblastów, czyli struktur odpowiedzialnych za produkcję kolagenu w organizmie. Fibroblasty w naturalny sposób spowalniają swoją produkcję wraz z wiekiem. Stąd zmarszczki, które widzimy na swojej twarzy, wiotczejąca skóra, ale też zmiany w stawach i pogarszająca się kondycja narządów wewnętrznych. To, jak powiedziałam, naturalny proces. Do tego dochodzi jednak cała masa stanów zapalnych, które mogą buzować w naszych organizmach. Tych spowodowanych stylem życia, brakiem ruchu, zanieczyszczeniem środowiska, wolnymi rodnikami i złą dietą, które potęgują degradację naszych białek i przyspieszają procesy starzenia. W takim przypadku możliwość wzmocnienia zdolności produkcyjnych białek jest na wagę złota. Badania polskich naukowców wykazujące skuteczność działania kolagenu rybiego w tym obszarze zostały potwierdzone doświadczeniami tysięcy użytkowników Colvity. Inaczej mówiąc, jeżeli stosujesz Colvitę, to spowalniasz procesy starzenia, wspierasz organizm w jego właściwym funkcjonowaniu. Dbasz o to, by produkcja kolagenu, najważniejszego z naszych białek, była na poziomie pozwalającym zapewnić ich właściwe funkcjonowanie. Warto pamiętać o tym, że białka w naszym ciele ulegają zarówno naturalnej degradacji, jak również giną, bo do tego doprowadzamy stylem życia. I dlatego przez całe nasze życie muszą być odbudowywane. Colvita wspiera naturalną odbudowę kolagenu w organizmie ludzkim, a do tego zawiera również witaminę E, naturalny, skuteczny antyoksydant wspierający biopotencjał Colvity. Dla mnie to suplement, który nieprzerwanie stosuję od ponad 10 lat i jestem przekonana, że dzięki niemu właśnie mój organizm i moja skóra są w tak dobrej kondycji.